Boża odpowiedź jest jakąś formą pokoju. Cały ból jest uzdrowiony, całe nieszczęście zastąpione radością. Wszystkie drzwi więzienne zostają otwarte. Cały grzech zaś rozumiany jest po prostu jako pomyłka. Lekcja trzysta pięćdziesiąta dziewiąta Kurs Cudów. Ojcze, dziś przebaczamy Twojemu światu i pozwolimy stworzeniu należeć do Ciebie. Wszystko błędnie zrozumieliśmy. Nie uczyniliśmy jednak grzeszników ze świętych synów Bożych. To, co stworzyłeś bezgrzesznym, trwa takim na zawsze i na wieki wieków. Tacy jesteśmy. I radujemy się, nauczywszy się, że popełniliśmy błędy, które nie wywarły w odniesieniu do nas rzeczywistych skutków. Grzech jest niemożliwy, a przebaczenie opiera się na tym fakcie, jak na pewnej podstawie, solidniejszej od świata cieni, który widzimy. Pomóż nam przebaczyć, gdyż chcemy zostać odkupieni. Pomóż nam przebaczyć, gdyż chcemy zaznać, zaznawać pokoju. Czym jestem? Jestem Synem Bożym. Pełnym, uzdrowionym i całym, lśniącym odzwierciedleniem Jego miłości. We mnie Jego stworzenie jest uświęcone i zagwarantowano mu życie wieczne. We mnie miłość jest udoskonalona, lęk jest niemożliwy, radość zaś ustanowiona jest bez przeciwieństwa. Jestem świętym domem samego Boga, jestem niebem, w którym Jego miłość przebywa. Jestem Jego miłością, bezgrzesznością, gdyż w mojej czystości trwa Jego własna. Boża odpowiedź jest jakąś formą pokoju? Cały ból jest uzdrowiony, całe nieszczęście zastąpione radością, wszystkie drzwi więzienne zostają otwarte, cały grzech zaś rozumiany jest po prostu jako pomyłka. <laughs> To jeszcze raz przeczytamy modlitwę na koniec. Ojcze, dziś przebaczymy Twojemu światu i pozwolimy stworzeniu należeć do Ciebie. Wszystko błędnie zrozumieliśmy. Nie uczyniliśmy jednak grzeszników ze świętych synów Bożych. To, co stworzyłeś bezgrzesznym, trwa takim na zawsze i na wieki wieków. Tacy jesteśmy. I radujemy się, nauczywszy się, że popełniliśmy błędy, które wywarły w odniesieniu do nas, które nie wywarły w odniesieniu do nas rzeczywistych skutków. Grzech jest niemożliwy, a przebaczenie opiera się na tym fakcie, jak na pewnej podstawie, solidniejszej od świata cieni, które widzimy. Pomóż nam przebaczyć, gdyż chcemy zostać odkupieni. Pomóż nam przy- przebaczyć, gdyż chcemy zaznawać pokoju. To była lekcja trzysta pięćdziesiąta dziewiąta Kursu Cudów. Zapraszam już niebawem na kolejną lekcję. Do zobaczenia.